Witam wszystkich. Dzisiaj zabieram Was na spacer po promenadzie nadmorskiej w Międzyzdrojach. Jest to dosyć nowa atrakcja, ponieważ ma około półtora roku. Zaczynamy nasz spacer przy budynku Aquamariny, czyli tutaj, gdzie ta promenada tak naprawdę się kończy. No, dla nas ona się w tym miejscu zaczyna. Tutaj znajduje się wyjście na plażę. Jest to tak naprawdę ostatnie wyjście na plażę w Międzyzdrojach i zarazem główne wyjście dla mieszkańców Aquamariny. W tym miejscu warto zaznaczyć, że promenada również została w dużym stopniu, z tego co mi wiadomo, sfinansowana właśnie przez ten resort Aquamarina. Tutaj widzimy, że promenada będzie na pewno wydłużana. Jeszcze nie wiadomo dokąd dokładnie, czy będzie dochodziła do samego tego budynku Aquamariny, czy gdzieś dalej. Zobaczymy, czas pokaże. No i idziemy dalej. Znaczy idziemy w sumie od początku promenady. Tutaj znajdujemy się na odcinku wykonanym z drewna, z takimi lampkami bardzo ładnymi. Ogólnie ta część promenady bardzo ładnie wygląda, szczególnie wieczorem przy zachodzie słońca, jak te lampy się świecą, a z drugiej strony mamy zachodzące słońce. Tutaj mamy kolejne wyjście na plażę. I dalszy ciąg promenady. Cały czas idziemy od strony budynku Aquamariny w kierunku centrum Międzyzdrojów. Na promenadzie znajduje się kilka takich miejsc, takich tarasików wysuniętych w kierunku plaży, na których znajdują się zazwyczaj dwie ławeczki, na których można sobie usiąść, odpocząć, pooglądać krajobrazy.
W tym miejscu promenada się rozwidla. Idąc w prawo dojdziemy do deptaku miejskiego w Międzyzdrojach, którym dojść można do mola. To jest tak naprawdę koniec tego deptaku. No a idąc w lewo możemy kontynuować nasz spacer po promenadzie nadmorskiej. Na promenadzie znajduje się kilka różnych wyjść na plażę. Jedno z takich wyjść jest tutaj przed nami. Promenada jest w takim miejscu przerwana, powiedzmy, musimy zejść na dół schodkami. Jeżeli chcemy iść dalej promenadą, możemy wejść schodkami do góry. Po prawej stronie widać, że promenada jest także dostosowana dla osób niepełnosprawnych oraz dla rodziców z wózkami dziecięcymi. Dzisiaj mamy ogólnie bardzo mglisty, taki majowy dzień, ale mimo to na horyzoncie już widać całkiem wyraźnie molo w Międzyzdrojach. Chwila przerwy minęła, ruszamy dalej. Szybki rzut okiem na konstrukcję ogólnie promenady. Zbliżamy się już do końca promenady nadmorskiej w Międzyzdrojach. Od strony miasta kończy się ona przy budynku Aquamarina Prima. Tutaj widzimy na wprost i po lewej stronie molo w Międzyzdrojach. Ja za chwilkę pokażę, skręcimy w prawo i pokażę Wam, gdzie promenada zaczyna się od strony miasta, jak do niej trafić.
Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę dajcie znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Czołem, cześć!